Polskie Radio Białystok to rozgłośnia z ciekawą historią. Siedziba radia mieści się przy ulicy Świerkowej 1. Działalność tej instytucji rozpoczęła się we wrześniu 1944 roku. Pierwsza siedziba placówki mieściła się w willi państwa Hykielów pod Krzywą 7. W ogrodzie wystawiono maszt, a maleńki pokój zamieniono na studio. Nadawano z niego komunikaty z frontu. Informacje te przygotowywali dziennikarze gazety Jedność Narodowa, a nadzorowane były przez Wojewódzki Urząd Informacji i Propagandy.
Mieszkańcy Białegostoku mogli się dowiedzieć o sytuacji na froncie, to, co się działo też w całej Europie i na świecie, ale też zwracają uwagę komunikaty, które są w posiadaniu Archiwum Państwowego w Białymstoku, a pokazujące wydarzenia, które działy się w Warszawie, obrazujące powstanie warszawskie, dramatyczne dość komunikaty, z których mieszkańcy do Białegostoku dowiadywali się o ciężkich walkach, o stratach żołnierzy polskich.
Niestety pierwsze audycje nie zachowały się w żadnych archiwach. Nie było to możliwe ze względów technicznych. Drugą siedzibą radia była willa przy ulicy Mickiewicza 34, gdzie już w styczniu 1945 roku zrealizowano pierwsze po wojnie słuchowisko radiowe.
Z Polskim Radiem, wtedy z Radiem Białystok współpracowali ludzie, którzy przyjechali, znani ludzie, aktorzy, którzy przyjechali z Wilna. Można tu wymienić Czesława Wołejko, Igora Śmiałowskiego, Danutę Szaflarską, Zygmunta Kęstowicza, czy też Hankę Bielicką. To oni tworzyli ten bardzo ciekawy zespół. Pierwsza w zasadzie taka audycja została nagrana w 1945 roku. To zrobił właśnie Zbigniew Kopalko. Ówczesne informacje przekazywane były często przez kabel, były przez druty, były też słyszane w mieście przez specjalne głośniki.
Ta skromna placówka, przez pierwsze lata nazywana radiowęzłem, pełniła funkcję rozgłośni z dość ambitnym i rozbudowanym programem lokalnym. Były krótkie wiadomości, pierwsze próby publicystyki radiowej, felietony, komentarze, recenzje, audycje literackie, muzyka z ocalałych z wojny płyt oraz słuchowiska.
W 1952 roku powołano ekspozyturę Polskiego Radia tutaj w Białymstoku. Ona swoją siedzibę miała na ulicy Konstantego Rokossowskiego. Dzisiaj jest to ulica Akademicka. Tam też te programy lokalne były jeszcze bardzo niezwykle skromne. Też jeszcze emitowano to za pomocą tak zwanych drutów. I tak naprawdę przełom nastąpił w 1955 roku, kiedy uruchomiono nadajnik w Sowlanach. Wtedy można już było emitować w tak zwany eter. Wtedy pojawiła się też pierwsza audycja wyemitowana w eter, była to Prząśniczka.
I tak naprawdę od tego zaczął się rozwój radia w Białymstoku. Radiowcy dostali też i wóz transmisyjny, można było jeździć po terenie i byli już w stanie wykonać około 70 minut lokalnego programu, który był emitowany na terenie województwa białostockiego.
Kolejnym ważnym etapem w dziejach Polskiego Radia Białystok była budowa obecnej siedziby rozgłośni przy ulicy Świerkowej. Decyzję tę podjęto w 1972 roku.
Budynek rozgłośni Radia Białystok budowany był przez lokalną firmę budowlaną i oddany został do użytku w 1974 roku. I wtedy też nastąpił rozwój radia, coraz więcej audycji było też lokalnych, poruszano tu różnego rodzaju problemy, ale też, proszę Państwa, tak jak i ówczesna propaganda nakazywała, też pracowano nad wizerunkiem sukcesu czasów Polski Gierka. I to się zmieniło w roku 1980, jak przyszła Solidarność. 1980, 81 to programy, z którym dość pozytywnie mówiono o Solidarności, też pokazywano programy, w których wynikało, że należy rozliczyć tych, którzy doprowadzili do kryzysu w Polsce. Nie podobało się to władzom i kiedy przyszedł stan wojenny 13 grudnia 1981 roku, rozgłośnie zamknięto.
Nadawanie audycji wznowiono w lutym 1982 roku. Ważnym wydarzeniem w dziejach rozgłośni był rok 93. Wtedy to radio państwowe działające pod nazwą Regionalna Rozgłośnia Radiowa w Białymstoku przekształciło się w jednoosobową spółkę akcyjną Skarbu Państwa. Od tego właśnie momentu nosi nazwę Polskie Radio Białystok.